Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was do wspólnego przygotowania przepysznego sundubu jjigae, czyli koreańskiej potrawki z jedwabistym tofu. Wszystkie składniki oczywiście będziecie mieli wypisane w opisie filmu. Dziś będę używać takiego tofu, ale będzie Wam oczywiście łatwiej zakupić w Polsce takie tofu. To jest tofu takie jedwabiste, bardzo takie gładziutkie, pyszne, rozpływające się w ustach. Oczywiście jeżeli osoby, które nie jedzą mięsa, będą chciały odtworzyć ten przepis, to możecie pominąć mięso, które tutaj będzie dodawane, dodać sobie więcej warzyw i też na pewno wyjdzie Wam bardzo dobra ta potrawka. Także już nie przedłużam i zapraszam do wspólnego gotowania. Na początek będziemy obsmażać mięso, o którym przed chwileczką wspomniałam. Ja mam tutaj pięćdziesiąt gramów boczku wędzonego i dwieście gramów polędwicy wieprzowej, które sobie tak bardzo drobniutko pokroiłam. Teraz będę obsmażać do momentu, aż boczek nie puści tutaj tłuszczyku. I właśnie na tym tłuszczyku będzie się jednocześnie obsmażać ta polędwica. W oryginale to danie przygotowuje się w dukbegi, czyli w takiej koreańskiej miseczce, ale zdaję sobie sprawę, że większość z Was nie będzie miało na podorędziu takiej miseczki, więc przygotuję w normalnej patelni. Możecie też po prostu w normalnym garnku. Oczywiście ja sobie nie omieszkam na koniec przełożyć do dukbegi, żeby mieć już taki fajny koreański klimat. Polędwica wraz z boczkiem już jest ładnie obsmażona, ładnie tłuszczyk tutaj się wytopił. Tłuszcz jest potrzebny, żeby przenosić smak, więc nie można go całkowicie eliminować ze swojego jadłospisu. I teraz dodaję jedną białą cebulę pokrojoną w takie większe cząstki i zostawię wszystko na cztery minuty. Niech się ładnie razem smaży. Wszystko już zaczyna pięknie pachnieć. Cebulka jak się przysmaża, naprawdę daje takie cudowne aromaty. Przynajmniej mnie się bardzo podobają.
I teraz pora dodać kimchi. Ja mam kimchi domowej roboty. Jak wiecie, u mnie na kanale jest film z instrukcją, jak można sobie zrobić w domu. Polecam. Ja dodałam teraz dwieście gramów kimchi, które sobie tak wcześniej drobniutko, można powiedzieć, pocięłam. Kimchi bardzo fajnie smakuje właśnie razem z przesmażonym boczkiem. Samo kimchi przesmażone jest naprawdę cudowne. Polecam, jeżeli nie próbowaliście, to koniecznie to zróbcie. Ja teraz zostawię na kolejne cztery minuty. Następnie dodaję dwie łyżeczki gochugaru. Pięknie wszystko pachnie. Ja oczywiście tradycyjnie jestem głodna, czyli wszystko się zgadza, wszystko jest na swoim miejscu. Będzie dzisiaj naprawdę pyszna uczta. Oczywiście olej sezamowy, dwie łyżki. Teraz to już w ogóle zapachniało cudownie. I dodaję litr bulionu dashi. Ja się przyznaję bez bicia, jest to bulion zrobiony ze sproszkowanego hondashi. Polecam. Fajna alternatywa, jeżeli nie będzie Wam się chciało akurat danego dnia robić takiego domowego bulionu. Jak zauważyliście, mnie się dzisiaj nie za bardzo chciało, ale od tego są też substytuty, dobre substytuty, żeby z nich korzystać. Dodam jedno opakowanie grzybków enoki. Często mnie pytacie, gdzie kupuję takie mniej spotykane składniki. Enoki kupiłam w Selgrosie. Można spotkać na warzywach w lodówce, także śmiało polecam. I teraz zanim dodam tofu, zostawię wszystko na pięć minut. W międzyczasie spróbowałam i jeszcze dodam sos sojowy koreański. Dzisiaj dodaję taki sos sojowy do zup. Dodam jedną łyżkę. Tutaj mam przeciśnięte przez praskę pięć ząbków czosnku. Czosnek musi być. Specjalnie go dodaję teraz już pod koniec praktycznie, żeby nie zatracił w zupełności aromatu. No i teraz gwiazda dzisiejszego odcinka, czyli jedwabiste tofu. Tu jest taka instrukcja, żeby w tym miejscu przeciąć. Zobaczymy, słuchajcie, co to będzie. Wow.
I po prostu tak trzeba wrzucać tofu. Ja użyję dwa opakowania dzisiaj, czyli w sumie pół kilograma tego tofu. Jedno już jest. Teraz drugie. Powiem Wam, że to jest całkiem fajne uczucie, jak to pęka tutaj pod nożem. Także jak Wam się uda znaleźć to tofu, to spróbujcie. Troszkę pryska, ale nie szkodzi. I teraz tylko przy pomocy łyżki troszeczkę tutaj porozdzielam. Powiem Wam, że pachnie obłędnie i smakować też będzie bardzo dobrze. Teraz jeszcze cztery minuty. No i przełożę, tak jak powiedziałam, do dukbegi. Sporą porcję. Dobrze nabrać takich z dna składników, żeby tu się wszystko znalazło, wszystkie dobroci. Teraz jeszcze podgrzeję na kuchence gazowej, która mi już nieraz uratowała moje gotowanie, jak na przykład wyłączyli mi prąd w mieszkaniu przy jakiejś awarii, więc polecam sobie zakupić taką kucheneczkę. Poczekam, aż się tutaj wszystko zacznie ponownie gotować. No i dodam dymkę dla smaku, dla koloru. I na samą górę jajko. Zostawię na minutę. Ono się troszeczkę zdąży ściąć, a i tak później z racji tego, że ta miska będzie bardzo gorąca, to jeszcze podczas jedzenia będzie sobie można wymieszać jajko z sundubu jjigae i na pewno nie będzie surowe, tego się nie obawiajcie. Sundubu jjigae jest, jest już ściągnięte z kuchenki. Jak widzicie, jeszcze cały czas sobie tutaj bulgocze. Teraz wymieszam żółtko, żeby się zdążyło ściąć. Także za chwileczkę już będzie można jeść. Tutaj mam przygotowany parujący biały ryż, także już nie przedłużam, bo jestem bardzo głodna. Podlinkuję Wam, gdzie taką miseczkę można kupić, bo bardzo często mnie o to pytacie. A ten ryż to jest po prostu ryż do sushi, bo też dostaję takie pytania. Także już wszystko na dzisiaj. Życzę Wam smacznego, pozdrawiam bardzo serdecznie i widzimy się za jakiś czas. Cześć!